Witam. Dzisiaj chciałbym z wami przeczytać krótki werset z Pisma Świętego z Księgi, z Ewangelii Jana, 14 rozdział, werset 6. Pierwszą część tego wersetu w kilku językach, w tym również w języku oryginalnym, którym jest język grecki, greka koine. Zacznijmy od tłumaczenia na język polski, Biblia Tysiąclecia. Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Tekst kanoniczny grecki. Λέγει αὐτῷ ὁ Ἰησοῦς: Ἐγώ εἰμι ἡ ὁδὸς καὶ ἡ ἀλήθεια καὶ ἡ ζωή. Λέγει, mówi, auto jemu, ho Jezus. To jest imię Jezus w języku greckim. Ego eimi, ja jestem, he hodos, drogą, kai i he aletheia, prawdą, kai he zoe, i życiem. Hodos to jest droga, aletheia to jest prawda, zoe życie. A tutaj przed każdym z tych słów mamy rodzajnik eta, he, co oznacza, że są to wszystko rzeczowniki rodzaju żeńskiego. Porównajmy teraz ten tekst zaczerpnięty z Ewangelii Jana w Grece Koine z językiem greckim współczesnym. Zwróćcie uwagę na wymowę. Będę czytał powoli. Legi pros afton o Iisus, ego ime i odos, kei i alithia, kei i zoi. Zauważyliście różnicę? Oczywiście jest ich więcej, ale chcę wam dzisiaj tylko zwrócić uwagę na to, że inaczej wygląda czasownik ja jestem, znaczy być w czasie teraźniejszym ja jestem. Tu jest ego eimi, ja jestem, a tutaj jest ego ime. Poza tym zobaczcie, ei, czyli epsilon jota czytamy w starożytnym języku jako ej, a tutaj czytamy jako i. Podobnie ten rodzajnik eta, literka eta, już nie jest eta, tylko ita. I takich różnic jest bardzo dużo. Warto uczyć się jednocześnie i greki starożytnej, i współczesnej, greckiego współczesnego języka. To przynosi więcej radości, a jednocześnie nie mówisz tylko tym językiem starożytnym, ale też posługujesz się językiem współczesnym, masz możliwość w jakiś sposób praktycznie posługiwać się tym językiem, a ta starożytna greka bardzo pomaga w pogłębieniu, w głębszym zrozumieniu współczesnego języka.
Hiszpański. Nie pamiętam, z jakiego to tłumaczenia zaczerpnąłem. Jesús le contestó: Yo soy el camino, la verdad y la vida. Czyli Jezus mu odpowiedział: ja jestem drogą, el camino, droga, la verdad, prawda i la vida, życie. King James Version: Jesus said unto him, I am the way, the truth and the life. Czyli mamy tak: way, droga, truth, prawda, life, życie. Łacina Vulgata. Dicit ei Jesus, ego sum via et veritas et vita. Ego sum, czyli ja jestem, via, droga, et i veritas, prawda, et vita i życie. Na koniec język hebrajski. Vayomer elav Yeshua, Anochi hadderech vehaemet vehachaim. Vayomer i powiedział, Elav do niego Jeszua. To jest w zasadzie aramejska wersja imienia Jezus. Po hebrajsku byłoby Jehoszua, ale bibliści przyjęli, że tak właśnie zwracano się do Jezusa, Jeszua. Na pewno nie Jeszu. A o tym dlaczego nie, to wam innym razem powiem. Vayomer Elav Jeszua. Anochi, ja, hadderech, ja droga. Tutaj czasownika być nie ma. W czasie teraźniejszym, zarówno w starożytnym hebrajskim, jak i współczesnym, czasownik być nie występuje. On występuje tylko w przypadku współczesnego języka w czasie przyszłym i przeszłym, a w przypadku języka biblijnego w perfektum i w imperfektum. Natomiast nie ma tej wersji takiej właśnie, nazwijmy to dzisiaj, czasu teraźniejszego, ale my tłumaczymy ten czasownik na inne języki. W związku z tym Anochi hadderech, ja jestem drogą, hadderech, derech to jest droga, veha emet i prawdą, emet, alef, mem, taf to jest prawda, veha chaim i życiem, chaim to jest życie. Toda raba, shalom.